Siemanko, dzisiaj zamontujemy sobie właśnie tą korbę. To jest korba szosowa w systemie Halotech. Bardzo roz-, fajne rozwiązanie. Korba jest dużo sztywniejsza niż suporty na kwadrat i ten system jest dużo lepiej uszczelniony. Zobaczcie, jak to w środku wygląda. Jest dużo takich ząbków właśnie ponacinanych, to zapewne dużo lepszą sztywność, się nic nie wygina podczas jazdy. Tutaj jest nasz suport. Zaraz go wkręcimy do ramy. To jest suport B S A, czyli on ma trzydzieści pięć milimetrów. Tutaj mamy podkładki, ale takie podkładki to nie zawsze są potrzebne. To zależy od szerokości ramy. Tutaj jest mój stary klucz do suportów. On ma ten suport ponad dziesięć lat. Na razie fajnie działa, się w ogóle zużywa. A tu mam taki inny klucz. To jest pod grzechotkę. Tym kluczem się dużo szybciej wkręca. Tu mamy taki kluczyk, który właśnie wkręcamy taką śrubkę, korek do naszej korby, żeby luz skasować między łożyskami. Teraz Wam pokażę, jak to zamontować. Tutaj mamy nasz suport. Troszkę go nasmarujemy, żeby łatwiej się wkręcało do naszej ramy. Każdy taki suport ma na miskach oznaczenia lewa i prawa strona. Tu sobie wkręcamy, ale nie możemy wsadzić. Specjalnie to zrobiłem, żeby Wam pokazać, jakie trudności można spotkać. I tak samo na przykład w takich rowerach szosowych, jak i w góralach może być taki ślizg pod spodem zamocowany i taka śrubka wystawać czasami może aż tak daleko nie wystawać, ale przez to nie możemy suportu wykręcić. I nieraz ktoś myśli, że może suport zapieczony, a nieraz właśnie taka śrubka może właśnie blokować. Trzeba ją poluzować i wtedy łatwo nam się wkręca. Ale tak jak tutaj nam lekko się wkręca, to nie w każdej ramie się tak łatwo idzie. Ale w tym wypadku akurat fajne są gwinty, leciutko to się wkręca. Tutaj sobie teraz dokręcamy w lewą stronę dosyć mocno, z taką podobną siłą jak pedał, albo troszkę mocniej. Drugą miskę z tej strony, z lewej dokręcamy w prawo. To jest taki normalny gwint. Jak na takim stojaku na przykład dokręcamy tak jak tutaj, no to warto uważać, żeby ramy nie połamać.
bo działają duże naprężenia. Kiedy naszą ośkę wsadzamy do łożysk, to fajnie ją troszeczkę lekko nasmarować całą, wtedy woda nam się nie będzie dostawała, kiedy będziemy rower myli, albo będziemy w deszczu jeździli. Bo same smarowanie to nic nie da, że będzie korba i łożyska będą lepiej się kręcili, ale chodzi właśnie o uszczelnienie. Specjalnie naszą korbę zakręciłem w odwrotnej kolejności lewą stronę, żeby Wam pokazać, jakich błędów możecie uniknąć. To jeśli taką korbę mocujecie, to nigdy pierwsze nie dokręcajcie śrub bocznych. Tylko pierwsze trzeba ten mały korek wkręcić. Ja Wam zaraz pokażę. A jak już mamy korek wkręcony i łożyska się lekko kręcą, kiedy korbę okręca, odkręcimy, no to wtedy możemy nasze śruby boczne dokręcić. I dokręcamy je na przemian. I kiedy dobrze korba jest zamontowana, to się powinna lekko obracać, bo jeśli ten korek z boku plastikowy za mocno wkręcimy, to będzie nam się łożyska ciężko kręcić. I też po zamontowaniu takiej korby sprawdzamy, czy nie ma luzów bocznych. Jeśli luzy są, to odkręcamy śruby boczne, korek troszeczkę mocniej dokręcamy i dokręcamy jeszcze raz śruby boczne i sprawdzamy. Myślę, że to nie jest takie trudne, bo zasada działania takich łożysk, jak mocno dokręcamy, to jest podobnie jak w kołach, które są na łożyskach kulkowych, tam są takie konusy. To troszkę to inaczej działa, ale jest mniej więcej podobnie. Nasze śruby boczne dokręcamy około dziesięć newtonów. To podobnie jak nasze ośki sztywne, jeśli mamy takie koła. Bo nasze mocki w kierownicy to jest pięć newtonów, a tutaj ma być dziesięć, jedenaście. Jak Ci się podobał film, to zostaw lajka i zostaw komentarz. Hej.